Oszukiwałem. Mam cheaty.
Nie oszukiwałeś.
No co ty myślisz?
Nie ma cheatów, nie da, nie da się w C S dwa mieć cheatów. Oj!
Przejdziemy płynnie.
<laughs> No.
<laughs> Kilka dni temu na streama wbił do mnie vollite i zaproponowałem mu, że moglibyśmy nagrać coś w stylu jeden na jeden. Ustaliliśmy takie zasady, że osoba przegrana będzie pić taki oto wysokoprocentowy trunek. I doszedłem do wniosku, że kurczę, skoro vollite ma globala, ja mając silvera, jakby moje szanse są mierne, więc uznałem, że przyda mi się pomocnik. Także jest dzisiaj ze mną swistuu. I robimy, słuchajcie, takiego pranka, że swistuu będzie grał, a ja będę rozmawiał na Discordzie z Vollite'em. Przygotowałem sporo pytań dla vollite'a, dosłownie będzie w ogniu pytań, więc będę go zagadywał, a swistuu w spokoju będzie mógł go tam ugrywać, nie? <laughs> Także...
Spróbujemy, spróbujemy.
No, także no co, zapraszam do oglądania. Że kiepsko.
Jakie pierwsze pytanie masz?
No a w międzyczasie chciałbym zaprosić was do darmowej gierki World of Warships, gdzie, żeby ułatwić wam początek, mam dla was kod Warships, dzięki któremu dostaniecie ekstra bonusy. pięćset dublonów, siedem dni premium, dwa miliony kredytów, okręt czwartego poziomu i sześć punktów umiejętności. Jeżeli aktualnie szukasz darmowej gry, gdzie mógłbyś sobie rywalizować z kolegami, to trafiłeś idealnie. W grze dostępnych jest ponad sześćset pięćdziesiąt historycznych statków, które są rozmieszczone w trzynastu różnych krajach. Istnieje pięć różnych klas okrętów: niszczyciele, krążowniki, pancerniki, lotniskowce, a także okręty podwodne. No i dodatkowo każda klasa oferuje inne wrażenia z rozgrywki, więc nie będzie nudy. Możesz kontrolować swoje statki na naprawdę pięknych mapach i unikalnych, żywych krajobrazach. Naprawdę grafika wymiata, dodatkowo są takie elementy jak zmiana pogody czy coś. Naprawdę daje to ekstra klimat. Możesz dodatkowo personalizować swoje statki tak jak lubisz, no i tak jak działają najlepiej. Okręty są projektowane w oparciu o dokumenty historyczne i rzeczywiste plany z pierwszej połowy dwudziestego wieku. Zapraszam chętnych do rozgrywki, sam pogrywam sobie wieczorami. Dobra, leży! Yeah! <laughs> Nice! <laughs> Pięknie. Także fajnie by było gdzieś tam trafić na widzów. Pozdrawiam. Wiesz co?
No, no.
Pewnie wielu, wiele osób to zastanawia.
No.
Ja mogę ogólnie zgadnąć, mogę spróbować zgadnąć, ile masz lat.
No, no.
I mogę zgadnąć?
No możesz zgadywać.
Bo mówiłeś, yy, będę zgadywał, ponieważ mówiłeś, że jeszcze chodzisz do szkoły, ale twój głos mówi mi, że jesteś dorosły i to, że możesz pić piwo, więc obstawiam, że jakoś dziewiętnaście lat?
Mhm. No, trafiłeś w punkt, ci powiem, trafiłeś.
A, zobacz, zobacz, zobacz.
E,
Także to pytanie mamy z główki. Kolejne, skąd pomysł na nick?
A czekaj, a mo...
No?
O, dobra, skąd pomysł na nick? Dobra, wariacie, ja ci powiem tak, jak idziesz do sklepu, no nie, chodzisz sobie do sklepu, no i powiedzmy mama ci, mama ci mówi, ej, synku, kup jakiś tam płyn do prania, no nie?
No? No? A właśnie taki mam tutaj płyn.
No i wiesz, Masz?
<laughs> Przy sobie.
<laughs>
<laughs> Także, no, także pewnie od płynu, tak?
Tak, ty- od płynu. Mówię tak, ale super fajna nazwa płynu, no nie? I myślę sobie, kurde, fajny, chciałbym być taki jak ten płyn. <laughs>
Czyli po prostu jakiejś większej ideologii nie było za tym nikiem, po prostu yy, płyn do prania, tak?
No i tak, ty, zwyk-, no większe, kurde, jak to powiedzieć, po prostu zapamiętałem ten płyn, ale trochę źle zapamiętałem, zamiast W dałem V i tam jest dwa O i ja dałem dwa L.
Ale przez V, przez V nawet fajnie to wygląda, szczerze. Także powiem ci, że... Dobra, ajajaj. Kiedy zacząłeś...
No.
To jest takie pytanie, żebyś trochę pomyślał, oczywiście, żeby cię trochę z tropu wybić.
No.
Kiedy zacząłeś w C S a grać?
W C S.
No, no, no.
E, to była taka historia, mm, ósma klasa podstawówki, coś, nie, nie, siódma, siódma, dwutysięczny, końcówka dwa tysiące siedemnastego roku.
Yeah. dwa tysiące siedem... Aha, no to późno zacząłem. Ale ogólnie w C S a czy w C S G O?
W C S G O, w C S G O, bo, ale C S A oglądałem już wcześniej, tylko nie miałem kasy jakby na C S G O, no bo wtedy to kosztowało, no nie?
No, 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 no.
No i tak, dostałem jakąś tą kasę, nie wiem, czy to były jakieś urodziny, czy coś w tym stylu, dostałem tą kasę i mówię tak, dzisiaj kupuję C S A. Dałem, dałem koledze sto złotych, ja nie wiedziałem ogólnie, jak się Paysafe Cardy kupuje, no nie?
No.
I on mówi, dobra, dałeś mi sto złotych, ja ci kupię Paysafe Card za stówkę, jakieś skinki, no nie? Bo tam C S kosztował mniej niż sto.
No, no.
No i co? No i dałem mu tą stówkę, kupił mi Paysafe Carda i wieczorem już grałem w C S A, pobrałem sobie.
No to kurde.
Na szczęście szybko się pobrało, o dziwo. Więc byłem zadowolony, specjalnie przegrywam jak coś, to nie tak, że jestem słaby, po prostu chce mi się pić. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Nie, nie, graj normalnie, graj normalnie naprawdę, bo ja, ja mam mega fokus, wiesz, ja tutaj tryharduję, także wiesz, graj normalnie tak jakbyś grał, wiesz, jakbyś grał lana, wiesz o co chodzi, nie?
Jest, jest gorąco. Dobra, do, dobra, dobra. Wiesz, że wie, a wiesz, że przegram.
Eee, ten...
A, żartowałem. <laughs> No.
<laughs> Co spowodowało, że zacząłeś nagrywać na y ty? Czy był jakiś taki szczególny moment może, który pamiętasz, że wiesz, mówisz, nie, teraz jest pora się wbić? Bo ty zacząłeś jakoś niedawno, nie? Stosunkowo.
No, tak ogólnie viral to to wpadło, no, rok temu, około rok temu te pierwsze jakby wirale były.
Jak wjechałeś, to na mocno od razu z przytupem.
Tak, jak wjechałem to na mocno, to był taki, no wiesz, tak wchodzisz i rozwalasz drzwi, nie? Jak do klasy wchodzisz, to wiesz, nie tak dzień dobry, dzień dobry, tylko mówisz siema, witam, no nie, od razu.
<laughs> Siemano, kurde, witam.
<laughs> Ja jestem tu, wbijam, no co, no jak mnie, no co ja mogę powiedzieć, no nie wiem, włączyłem nagrywanie i co nagrywałem, <laughs> mówię,
Aha, czyli po prostu...
no.
Ajajajajajaj. <laughs> Czyli po prostu...
Musiałem się skupić, ej, cięż, ciężkie jest to gadanie i strzelanie, wiesz?
No, no, no właśnie, właśnie, dlatego ja sobie zapisałem pytania tak w razie czego.
<laughs> <laughs>
<laughs> Czyli dobra, jaka najwyższa ranga y, była twoja?
Powiedzmy F P S-owo, bo ja kiedyś grałem na sześćset czterdzieści czterysta osiemdziesiąt, taka ciekawostka, bo mój komputer, no, był taki komputerem, że to nie był komputer, można by powiedzieć.
Aha.
<laughs> Musiałem grać sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, no i miałem tam pięćdziesiąt siedemdziesiąt F P S-ów na tym Mirażu i wbiłem, proszę państwa, Suprema.
Yeah!
Potem, potem, y, Dostałem jakby od rodziców, dostałem na zdalne, y, komputer na zdalnych, no już był lepszy, bo tam już miałem w tym C S G O bez nagrywania, to tam było dwieście, dwieście F P S-ów na cztery na trzy, no nie?
No.
A i ogólnie ciekawostka, ten komputer nie miał karty graficznej, taka ciekawostka ci zapodam.
O, proszę.
Działał bez karty graficznej, normalnie.
Bez karty, czyli miał po prostu na z płyty głównej kartę pewnie, nie?
Z Integrę, Integrę, tak. I to była tak, taka Integra, że dwieście, powyżej dwustu F P S-ów było w tym C S G O, no nie?
Integrę, no, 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 no.
Także no... I no i wtedy no już wbiłem Globala i coś tam Faceitów pograłem, dwieście meczy na Faceicie, ósmy level wbiłem, coś taka ciekawostka.
No to, to ładnie. A, ósmy level na Faceicie, no to ładnie.
Mógłbym tę dziesiątkę wbić, no. Mógłbym wbić tą dziesiątkę, ale wiesz co? Wtedy, wtedy zacząłem właśnie nagrywać i tak wkroczyłem i włączyłem swoje prawdziwe ja, tak? Czyli nie tryhardowanie, tylko no luźna guma, gramy sobie, cyk pyk, jakiś zeusik, jakiś nerewik, jakiś rewolwerek.
No, ja ci powiem, że właśnie to, to wydaje mi się, że, że gdzieś tutaj powiem ci, że podobnie jesteśmy w tym, że, że czerpiemy sam fan z gry, nie tylko z tryhardu, nie?
Tak.
I, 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 i to jest, to jest gdzieś...
No tak. Ogólnie ja, ja, taki, ja taki zawsze byłem, jak miałem te, ten, no, połowę moich godzin, jak mam, ile godzin mam zrobione, no to to jest chłopie na serwerach społecznościowych, to trollowanie jest tak naprawdę.
<laughs> No właśnie, bo teraz głównie tak na serwerach. No dobra, dobra. W takim razie... Jedno pytanie, które zadawał też...
No.
O, zmiana stron, nie? Ile trwa u ciebie nagrywanie jednego filmu? Znaczy ja już wiem, ale możesz opowiedzieć coś tutaj ludziom, mniej więcej. No to może być taka bardziej, wiesz, rozległa odpowiedź, bo to wiadomo, że tu trochę wiem, że to nie trwa krótko.
No, no to ja się staram robić tak, że jak chodzę do szkoły ogólnie, to po szkole to nagrywam, że tak to powiem. Próbuję się skupić na strzelaniu. Nie da rady, nie da rady, nie da rady. <laughs> Bo po szkole nagrywam, w weekend montuję. Tak nagrywanie to trwa dwie, trzy go-, godziny, dwie, staram się nagrywać codziennie, żeby mieć ten materiał na weekend do zmontowania i żeby filmik wypuścić w weekend, nie?
No, no, czyli codziennie nagrywasz jakby po tym, po, po, po szkole.
Tak, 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 tak. No i na siłownię jeszcze chodzę, no to jeszcze mniej czasu jest.
Aha, no to właśnie, no to jeszcze, jeszcze na siłę. A o siłownię też mam pytania, <laughs> ogólnie. No, bo to przejdziemy płynnie.
Oj, <laughs> no.
<laughs>
Łapę, łapę musiałem pokazać, to mnie zabiłeś jak coś. <laughs>
No właśnie, a, <laughs> a jak właśnie...
A tak nieuczciwie, nieuczciwie teraz muszę, muszę odrobić punkt nieuczciwie. No dawaj, zadaj pytanie.
O! <laughs> Jak godzisz YouTube i szkołę? W sensie, a to właściwie odpowiedziałeś, że gdzieś tam sobie to rozdzielasz, nie? Swój czas.
No ogólnie ze szkołą, no to, to jest tak, że no ja tą szkołę zostawiam tak w tyle, tak szczerze, nie, nie będę ukrywał, że nie.
Aha. Robiłem podobnie.
No ale <laughs> no trzeba się uczyć od najlepszych, tak? No to...
No, a, <laughs> a to ten powiedz mi, ty jest, jesteś w technikum, czy...
<laughs> Tak, w technikum jestem.
Jaki kierunek? Jak chcesz powiedzieć?
Y, Pewnie, że powiem, mówiłem, to technik reklamy jestem.
Technik reklamy.
Mhm.
No to proszę, no to kurczę, to fajnie. No to...
O kurde, ty, czekaj, dasz mi, dasz mi, dasz mi trochę jeszcze zdobyć punktów, bo ja nie chcę tego pić jednak.
<laughs>
<laughs>
Nie chcesz się tak pić? Ja mam jeszcze tu dużo pytań, no kurczę, vollite, myślałem, że nadrobisz, no wiesz.
Nie no.
Dobra, nadrabiam, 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 nadrabiam.
<laughs> Nadrabiasz, ej, ej, ej. A czy jakby utrzymujesz się w ogóle z YouTube'a na ten moment?
Tak, utrzymuję się z tego. To jest w stu procentach, yy, wszystko, co jakby wydaję pieniądze, są z YouTube'a po prostu, nie?
No to bardzo dobrze, no to, no to super, to bardzo się cieszę.
To jest, że tak powiem, to są, to są czasy już takie, że to już idzie, idzie z tego zarobić, to, dosłownie, tak, tak, to jest prawda.
Idzie zarobić. Idzie zarobić. Do, dokładnie, dokładnie, no to, to super.
Jak skończę tą szkołę...
<laughs> No a no jak skończysz szkołę, no co tam mówiłeś?
Dobra, nie trafiłeś mnie? No to chcę zacząć coś streamować na Twitchu i na YouTubie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Aha, a, a w tym roku kończysz szkołę, czy jeszcze nie?
Tak, w tym roku kończę.
Aha, aha, matura podchodzisz?
Podchodzę, podchodzę, ale nie wiem, czy zdam tak szczerze.
Ja, ja, nie, <laughs> ja nie podchodziłem na przykład, nie? Bo mi się nie chciało, bo miałem serię z Metina do nagrania.
<laughs> O kurde, na jakim serwerze?
<laughs> E, wiesz co, ja grałem na F P L-u, ale to wtedy był serwer prywatny, bo miałem zapłacone, także musiałem nagrać.
Nie można mówić?
A wiesz co, ja zauważyłem, że na przykład, że twoje filmy delikatnie przypominają Frenzy N G, kurwa.
Się wytnie.
Kojarzysz tego, kurde, gościa?
No, kurde, człowieczku.
I czy inspirujesz się tą osobą? Frenzy J?
Kurde, to jest mój idol, ta, to jest mój idol, tak jak ty, chłopie, za ki-, kilka lat temu, jak wracałem ze szkoły.
Oj, mów mi tak jeszcze, mów mi tak jeszcze.
Mówię, będę tak mówił.
<laughs> Aż normalnie się zrobiłem czerwony na, na twarzy.
No. No to było...
<laughs> No.
Ale wiesz, to było tak, że, że wraca sobie taki młody vollite z podstawówki, yy, nie wiem, ósma klasa, siódma, no i co, jest, jest filmik u Buliona, jest kapitan Marchewka, no i co, jest trollowanie, nie? Oj, przegrałem, bo się rozgadałem.
To dawaj jeszcze, jeszcze, bo tak fajnie się gadało, dawaj jeszcze może do, do yy, trzech taki szybki, czy do ilu?
Dobra, dobra, do trzech, do trzech.
Czy, czy, trzy do trzech może być.
Ogólnie ciekawostka, jestem na jednym z twoich filmików i ten filmik nie jest aż taki stary.
No.
I filmik się bo-, bodajże nazywa Oskamowałem widza. No.
Oskamowałem widza, tak? A na siłkę w ogóle od kiedy śmigasz?
Y, od kiedy na siłkę chodzę? No w tym roku będzie, w czerwcu będą trzy lata, jak chodzę na siłownię.
A, czyli jak miałeś szesnaście lat.
No już wtedy, no, jak miałem szesnaście lat.
A, to tak nielegalnie trochę. <laughs> Nie, żartuję.
Nie no, jak nielegalnie, co ty, wszystko, sterydy już były walone.
Ja, Young... <laughs> Young Gains tak zwane.
<laughs> Nie no, oczywiście naturalne.
Ja się tak zalałem, że koniec, nie?
Naturalnie.
Aż się wstyd pokazywać na tej kamerce, bo się ledwo mieszczę w kadrze. E, dobra. E...
No ja bym, to, ja bym się nie chciał mieścić w kadrze. No ale niestety jeszcze dużo mi do tego.
<laughs> A. <laughs> To słuchaj, hormon wzrostu, trenbolon, tam się dogadamy. E, e, czekaj.
No, deka, oksa. <laughs>
<laughs> Tak, no właśnie. A jakiś plan treningowy?
Plan treningowy do upadku mięśniowego, wszystko. Do zajechania się tak, żeby umrzeć.
No, takie... Takie...
<laughs>
E, bro science, tak zwane.
Tak, tak, ale pro-, ale metoda treningowa, no to góra, dół, że tak powiem, upper, lower.
<laughs> Aha, to sobie tak sobie to dzielisz po prostu. No to fajnie, fajnie, fajnie.
Tak, tak.
Ja właśnie też tak robiłem zawsze, ale teraz mi się nie chce chodzić trochę. Znaczy pójdę może raz w tygodniu.
Aha, aha, aha.
Eee... <laughs>
Oj, razisz, ra-, ranisz moje uczucia w tym momencie.
To ile razy w tygodniu chodzisz? Cztery?
Y, trzy, cztery razy to jest.
Trzy, cztery razy, dobra.
Yy, yy, a jakieś makro trzymasz, dietkę?
Białko tylko trzymam, a tak to zwykle, zwykle jest nadwyżka dwieście kalorii dziennie. A tak to białko po prostu.
Aha, a białka ile tak z dwieście gramów dziennie jest, czy mniej?
dwa i pół gramy na masę ciała.
Aha, aha.
dwa i pół grama na masę ciała, o.
No to to jest właśnie tak bardzo, bardzo yy, do, dobrze wymierzone.
No, czyli tam wychodzi dwieście, dwieście gramów około, powyżej dwustu gramów wychodzi.
No, to ci... No, dwieście to jest tak okej, nie? Naprawdę, no to kurczę, powiem ci, że... że... Dobra, do trzech, jest! No i słuchaj, no, co mogę ci powiedzieć?
Ja specjalnie przegrałem, nie no żartuję, bo jestem dobry, serio, nie, próbowałem się, próbowałem się skupić i strzelać, się nie da totalnie, nie da się totalnie, nie da się totalnie.
<laughs> Czyli grałeś tak na poważnie, tak?
Ja ch-, ja chciałem, y, swoją mową tutaj zaciekawić widzów i też, też, i też strzelać, ale jedno i drugie nie wychodzi w, w połączeniu.
Ale... No słuchaj, no w takim, w takim razie walisz piwko i drugie...
<laughs> No. No pewnie, że no.
Ja walę z tobą, ponieważ oszukiwałem.
Co?
Oszukiwałem.
N-, nie oszukiwałeś.
Oszukiwałem. Mam cheaty.
Nie oszukiwałeś.
No co ty myślisz?
Nie ma cheatów, nie da, nie da się w C S dwa mieć cheatów.
No jak to się nie da? Mam tutaj obok, obok pomocnika, co miał globala i Faceit level dziesięć. <laughs> I on gra na kompie, a ja z tobą gadam. <laughs> Jest swistuu.
Siemano bracie, witam. <laughs>
O!
<laughs> Ja mówię, przecież ja nie mam szans z nim. Dawaj, <laughs> robimy taki odcinek. Ja cię miałem na słuchawkach, a gościu full tryhard normalnie. On siedział cały czas przy kompie skupiony, wiesz, tutaj e, na maksa spocony, a ja sobie gadam z tobą na chillku. <laughs> A on grał.
Wiesz co?
Prank!
Rozliczę się kiedyś za to, rozliczę się kiedyś za takie oszustwo wobec mojej strony.
<laughs> Czekaj.
<laughs> Nie.
<laughs>
Możesz, możesz, powiem ci tak, możesz rozgrzeszyć to oszustwo właśnie wypiciem sobie tego piwa. <laughs>
Bardzo chętnie wypiję
Ej,
No dawaj.
to.
tylko to jest problem, to nie jest dla niego kara.
To jest właśnie...
No, a wie-, a wiesz, że dla mnie też nie?
Nie, no według mnie. Wypicie takiego beczkowego. <laughs> Patrz, to jest siła i smak. Ja takie normalnie przed treningiem walę, dlatego wyglądam jak wyglądam, ale no... To co, walisz teraz, czy, czy, czy potem, czy jak?
Mogę teraz otwierać już.
To co, walimy?
Otwieramy? Otwarłeś już?
Ale zapach.
Otworzył, otworzył.
Otworzyłem, właśnie otworzyłem. A ty już chyba pijesz. Dobra. Zdrówko.
Nie, nie piję, nie piję, czekaj, otworzyłem dopiero, otworzyłem, czekaj, jest otwarte.
Nie? Dobra, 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 myślałem, bo się mogło się...
To co, na hejno, na hejno, na hejno, nie?
Dawaj na hejna, normalnie, aż ściągam okulary, bo mi zaparują tutaj z wrażenia. Trzy, cztery, trzy, dwa, jeden, jazda.
Dwa, trzy. Dobra.
Mmm, ale smakuje. Ej, tobie to się chyba Maciej podoba. Wiesz? Dobre? Chyba dobre, nie?
Bardzo dobre.
Ej, jak tam tobie, vollite, smakuje piwko?
Więc...
No kurde, oczywiście, że to...
Smakuje, nie? O, zobacz.
Wylałem kroplę na, na rękę sobie, nie?
<laughs>
Myślałem, że nic nie ma. Wow, ale aż mnie w brzuchu coś zabolało.
Dobra, sie-, siedzi, wypite. Uh.
dziesięć, dziesięć dni nie piłem alkoholu.
Uh.
Ale Ale się mu... A chyba się przyjęło, vollite, co? Przyjęło się.
No kurde, wypiłbym jeszcze jedno, ale nie mam.
Ej, też zaraz beknę. Też zaraz beknę. O kurczę, no powiem ci, dziesięć dni e, nie piłem alkoholu, to jest rekord mojego życia aktualnie, także no. E, to co, Wolecik, w takim razie musimy się na jakiś rewanż ogarnąć, <laughs> umówić, tylko wtedy już sam będę, <laughs> ale mówię, <laughs> chciałem cię sprankować, mówię, tak w naszym stylu, żeby coś tam przymataczyć, że tak powiem.
No czaję, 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 na spokojnie, łysa glaca.
No.
Uh.
<laughs> Yeah!
Nie, włos, włoski mi już trochę urosły.
Ale masz skina w ogóle. Mi właśnie wypadają włosy, kurczę, lepiej nie mówić, nie?
<laughs>
Ale już za, kola, za kolak coraz większy. No dobra, w takim razie, kurczę, dzięki bardzo za oglądanie. Dajcie znać, czy chcecie może więcej takich odcineczków z Vollite'em. Bo i ze Swistu oczywiście, <laughs> który tutaj był prowodyrem też a sytuacji. Trzymajcie się i do kolejnych materiałów.
No. Cześć, cześć.
Na razie, hej, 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 hej.
Trzeba, trzeba drugi materiał, bo mi się już suszy mnie już, kurde. Nagrywamy od razu następny materiał?